Psalm twenty-three asterisk.
Panie jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Po trawach, gdzie leżę, wodami spokoju prowadzi mnie. Odpoczywa duszę moją, prowadzi mnie ścieżkami sprawiedliwości z powodu imienia swojego. Chociażbym chodził ciemną doliną, zła się nie boję, bo Ty jesteś ze mną. Kij Twój i laska Twoja, one mnie pocieszają. Nakrywasz mi stół przed oczami przeciwników moich. Namaszczasz olejem głowę moją, kielich mój przepełnia się. Tak, dobroć i łaska ścigać mnie będą przez wszystkie dni życia mego, a będę mieszkał w domu Pana przez długo wieków.
Modlitwa motywacyjna asterisk.
Drogi Boże, w tym momencie szukamy Twojej obecności i Twojego prowadzenia w naszym życiu. Dziękujemy, że jesteś naszym pasterzem, który troszczy się o nas przez cały czas. Prosimy Cię, Panie, daj nam pokój i spokój, abyśmy mogli stawić czoła wyzwaniom życia. Wzmocnij nas, Ojcze, abyśmy mogli znaleźć potrzebną siłę do rozpoczęcia od nowa, gdy tylko będzie to konieczne. Ufamy Tobie, Panie, wiedząc, że nawet w najtrudniejszych chwilach nie jesteśmy sami. Niech Twoja miłość i Twoja ochrona towarzyszą nam każdego dnia, prowadząc nas ścieżkami sprawiedliwości i pokoju. Pozwól nam odczuwać Twoją stałą obecność, ożywiając naszą wiarę i nadzieję na każdym kroku. Żałuj nas swoim błogosławieństwem, o Boże, i pozwól nam żyć w harmonii z Tobą i z innymi. Umacniaj nas, abyśmy byli narzędziami Twojej miłości, rozsiewając światło i nadzieję, gdziekolwiek się znajdziemy. Panie Celestialny, dziś zbieramy się przed Tobą z wdzięcznością w sercach naszych. Jesteś naszym pasterzem, stróżem naszego życia i niczego nam nie braknie. W chwilach niepewności i trudności przypominamy sobie Twoje słowa w Psalmie dwadzieścia trzy, gdzie obiecujesz nam odpoczynek na zielonych pastwiskach i prowadzisz przez spokojne wody. Panie, niech Twoja obecność towarzyszy nam na każdym naszym kroku. Kiedy będziemy przechodzić przez dolinę cienia śmierci, niech pamiętamy, że nie boimy się żadnego zła, bo Ty jesteś z nami. Niech Twoja laska i kij nas pocieszają, a my odczuwamy pokój, który tylko Ty możesz dać. Przygotowujesz przed nami stół, nawet w obecności naszych wrogów, namaszczając naszą głowę olejem.
Niech nasz kielich się przelewa z Twojej dobroci i łaski przez wszystkie dni naszego życia. Panie, prosimy również, aby słowa Psalmu dwudziestego trójkiego były zapisane w naszych sercach. Umacniaj nas, abyśmy w naszych momentach potrzeby mogli sięgać po ten psalm, abyśmy mogli czytać, rozważać i powtarzać te słowa z odnowioną wiarą. Niech ten psalm będzie bezpiecznym schronieniem dla naszej duszy, wzmacniając naszą ufność w Ciebie i Twoje obietnice. Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Po trawach, gdzie leżę, wodami spokoju prowadzi mnie. Odpoczywa duszę moją, prowadzi mnie ścieżkami sprawiedliwości z powodu imienia swojego. Chociażbym chodził ciemną doliną, zła się nie boję, bo Ty jesteś ze mną. Kij Twój i laska Twoja, one mnie pocieszają. Nakrywasz mi stół przed oczami przeciwników moich, namaszczasz olejem głowę moją, kielich mój przepełnia się. Tak, dobroć i łaska ścigać mnie będą przez wszystkie dni życia mego, a będę mieszkał w domu Pana przez długo wieków. Pomóż nam żyć zgodnie z zasadami sprawiedliwości i pokoju, które nas uczysz. Umacniaj nas, abyśmy byli światłem w świecie, odzwierciedlając Twoją miłość dla wszystkich wokół nas. W imię Jezusa Chrystusa, naszego Zbawiciela, który nauczył nas modlić się. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Bo Twoje jest królestwo, i moc, i chwała na wieki.
Amen.